Siemanko ludziska, witam was w kolejnym materiale. Mamy przed sobą pełną drużynę Ultimate Scream dwa, która oczywiście wyjdzie dzisiaj o dziewiętnastej. Mamy wszystkie S B C-ki, które będą się pojawiać podczas tej promocji. Mamy też potencjalne nasze inwestycje, o których wam powiem w tym filmie. No i co będzie wydarzać się przez weekend w Ultimate Team. Musimy wziąć poprawkę na kilka rzeczy, a raczej przeciekowcy muszą wziąć poprawkę, bo powiedzieli nam, że będzie w S B C-ku Pulisic, a okazuje się, że z tego co widać po ekranie ładowania, to prawdopodobnie Pulisic będzie w paczkach, a nie w S B C-ku. Być może E A zmieniło zdanie, może od początku chcieli zbejtować leakerów, żeby było, że niby będzie kolejny Pulisic w S B C-ku, może coś innego się wydarzyło, ale wydaje mi się, że to prawdopodobnie będzie Pulisic. Wiem, że jest jeszcze jeden Amerykanin, srebrna karta jest jego overallu siedemdziesiąt cztery chyba, więc no jest cień szansy, że to jest tamten typek, a nie Pulisic, ale raczej to będzie on, więc jeśli tak by się wydarzyło, no to musimy uważać na to, co mówią przeciekowcy, bo jak widać nie zawsze dostają poprawne informacje. Ale mamy za to oficjalne statystyki Park Ji-sunga, mamy też oficjalne statystyki Marcusa Rashforda, który no będzie musiał być naprawdę dobrze wyceniony albo mieć co najmniej cztery gwiazdki słabszej nogi, żeby ta wersja z niższym tempem była opłacalna, ale zobaczymy, być może statystyki też się jeszcze zmienią, chociaż raczej w to wątpię. Oprócz tego będziemy też mieć ikonę z maksymalnym overallem osiemdziesiąt osiem, ona prawdopodobnie przyjdzie do nas w niedzielę, ale kto wie, być może E A jeszcze zmieni zdanie, kiedy, kiedy właśnie wyjdzie potencjalnie ten S B C. Oprócz tego mamy też już, jak wiecie, zaczął się nowy sezon, który wygląda bardzo słabo. Niektórzy piłkarze może są spoko, Rodrigo jest ok, ale jego dostaniesz dopiero pod koniec sezonu, więc wtedy już power curve pewnie będzie jeszcze wyżej niż jest teraz, czyli raczej nie będzie to jakaś mega, szczególnie super fajna karta. Oprócz tego jest znowu wiele rzeczy, których nie dostaniesz nawet do Ultimate Team, tylko spoza Ultimate Team, więc w ogóle dla mnie nie ma to większego sensu. No sami możecie sprawdzić, jak to wygląda. Moim zdaniem wygląda ten sezon co najmniej kiepsko, ale jeśli chcecie go kupić, to i tak na pewno nie warto tego robić za monety. Pamiętajcie, że za kilka dni, jeśli mieliście wersję Ultimate, Ultimate Edition F C dwadzieścia sześć lub macie E A Play Pro wykupione, to będziecie mieli za kilka dni, właściwie to już pewnie jutro nawet, a może nawet dzisiaj w nocy, powinniście dostać te dwa tysiące F P ków i wtedy możecie tysiąc z nich wydać na sezon, który no wygląda przeciętnie, ale i tak prawdopodobnie nie ma lepszej opcji na wydanie F P ków niż właśnie na ten sezon, mimo że nie wygląda on dobrze, prawdopodobnie E A po raz kolejny zrobiło to celowo, bo wiedzieli, że jeszcze będziemy mieli F P ki właśnie za preorder, więc ten sezon dalej wygląda kiepsko, żeby nie użyć żadnych poważniejszych słów. Mówiłem też Wam, że kolejny Kylian Mbappe nadchodzi w S B C-ku, który zobaczymy jak będzie wyceniony, ale co za tym idzie, że znowu on będzie i będzie też inny, będą też inne S B C-ki, no to foderek jest całkiem wysoko i raczej nie zapowiada się, żeby spadał. Cały czas no powoli sobie rośnie i raczej tak się będzie dziać dalej, raczej będzie trzymał tą cenę. Jeśli zobaczycie jakieś spadki, to ponownie możecie się w jakiś tam segment zapakować, bo być może osiemdziesiątki piątki pójdą trochę w górę, bo teraz trochę spadły, szczególnie widzę na P C-cie, więc prawdopodobnie zobaczymy go jeszcze wyżej w nadchodzących dniach, więc jeśli go macie, no to możecie trzymać. Ja trzymam jeszcze trochę swoich informów, ale większość sprzedałem. Trzymam też wiele kart Scream. Na poprzednim filmie Wam mówiłem, że wydaje mi się, że karty Scream, gdy dostaną potencjalne ulepszenie niedługo, to powinny, powinny pójść w górę z ceną, bo na tydzień te karty staną się no, bardziej żywe, bo jedna ze statystyk dojdzie do dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc jeśli taki Crouch dostałby dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, to na pewno na tydzień wystrzeli z ceną, dlatego trochę ich mam w klubie. Wczoraj podchodził pod sto tysięcy końców. Pamiętajcie, że wyszła nowa łatka, która wróciła do łask z babami, w sensie znowu na przykład Claudia Pina jest niesamowicie dobra i wczoraj robiliśmy też na Discordzie niesamowite flipy. Niektórzy z moich subskrybentów nawet flipowali Pinę z dwudziestu paru tysięcy na sześćdziesiąt, bo przez chwilę na P C do takiej ceny ona wyskoczyła. Ja niestety sprzedałem trochę za wcześnie, ale i tak udało mi się paręnaście tysięcy zarobić. Gdzie jest moja Pina? Gdzieś tutaj była, tak, za czterdzieści mi się udało ją sprzedać, brane po trzydzieści pięć. Tak samo Musiale wziąłem za dwadzieścia trzy i tutaj też jeden z moich większych flipów roku. Pamiętajcie, żeby czasem wystawić kartę na tak zwanych, dla tak zwanych lazy. Wystawiłem Aleksję Putellas specjalnie, bo miałem ich kilka, jedną z nich z niższym bidem, ale za to z odwrotną ceną, że zamiast trzysta trzydzieści były najniższe, zrobiłem czterysta trzydzieści. No i ktoś ją kupił, więc sto tysięcy do przodu, bardzo się z tego ucieszyłem. I ogólnie pamiętajcie, że Putellas nie ma teraz w paczkach, w sensie złotej, złotej wersji, jest za to jej wersja Team of the Week. I też ciekawostka, jeśli zrobicie piętnaście winów w Ultimate, przepraszam, w FUT Champions zrobicie w weekend piętnaście winów, to macie gwarantowaną albo Inform Putellas, albo Inform Bellinghama, bo w tej Team of the Week są chyba tylko cztery karty z wyższym overallem niż osiemdziesiąt pięć, a jak zrobisz teraz piętnaście winów, to dostajesz cztery gwarantowane karty z Team of the Week, osiemdziesiąt pięć plus, jeśli się nie mylę, czy tam trzy, więc no tak, trzy chyba, więc masz gwarantowaną albo Putellas, albo Bellinghama, co też na pewno wpływa na cenę ich kart, czy to złotej, czy specjalnej, więc jeśli jesteście dobrym graczem i chcecie się przypocić, no to nie ma lepszej okazji niż teraz, bo dostaniecie bardzo dobrego zawodnika z drużyny tygodnia. Ogólnie zapewne zauważyliście, że E A zmieniło trochę nagrody, są nieco lepsze nagrody z Division Rivals, są nieco lepsze nagrody z właśnie FUT Champions i teraz takim dobrym momentem na zakończenie jest około siedem lub osiem winów, już wtedy dostajecie naprawdę całkiem spoko nagrody tym razem, ale potem trzeba się no przypocić, żeby dostać dobre, bo potem od dziewięciu do dwunastu chyba nagrody nie wyglądają jakoś powalająco, nie ma takiej ogromnej różnicy, a później no trzynaście plus warto jest zrobić, żeby właśnie dostać nagrody już całkiem niezłe. To na pewno wpłynie na rynek, na pewno spowoduje, że niektóre karty, szczególnie spoza paczek, pójdą trochę w górę, bo ludzie będą trochę bogatsi, bo wreszcie nagrody są trochę lepsze, ale też nie powiedziałbym, że są jakieś powalające. Dalej w większości dostajesz bardzo dużo niewymiennych paczek, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale tak jak widzicie, ja zainwestowałem w dużo kart właśnie z Halloween, bo wydaje mi się, że one powinny, powinny pójść w górę, im bliżej będzie upgrade'u. Pamiętajcie, że w piątek, nie w piątek, pamiętajcie, że piątego listopada dostaną one ulepszenie tylko na tydzień, jedną ze statystyk, nie zawsze to będzie tempo. Jeśli Kabal dostanie strzelanie, no to wtedy jego karta nawet spadnie, ale jeśli przeciekowcy ogłoszą, że dostanie tempo, no to na pewno wywali w górę z ceną, więc takie ryzyko podejmuję.
Wy też możecie, jeśli chcecie, <laughs> ale teraz już karty mogą być nieco bardziej nabite, jak to oglądacie. Mówiłem na swoim Discordzie o tych kartach, że no jakieś tam ryzyko na nich istnieje. Już teraz właśnie Cabal nawet podchodzi do pięćdziesięciu, więc teraz już ceny będą raczej dość nabite, ale i tak wydaje mi się, że będą jeszcze wyżej, w szczególności Crouch, który jest w tej chwili jedną z bardziej nahypowanych kart w grze, no z tego powodu, że jest dość unikalny, ma niezły dribbling i jest niesamowicie wysoki, więc, więc to na pewno wpływa na jego cenę. No i teraz jeszcze też zbuffowali, lepszy jest ten dribbling, szczególnie R jeden dribbling, więc Crouch momentalnie poszedł nawet do, znaczy przez chwilę był nawet za sto, sto, sto pięć tysięcy się sprzedawał. Ja swojego przetrzymałem, a nawet jak spadł znowu z ceną właśnie dzisiaj, to po ważnych meczach i trochę przed ważnymi meczami była panika, to dobrałem jeszcze ich właśnie za około siedemdziesiąt osiem tysięcy. Zobaczymy, jak, jak to pójdzie, czy się na nich zarobi. Oprócz tego taka rada ogólna, w czwartki bardzo fajnie się flipuje karty, a raczej z środy kupuje się na czwartek. Kupiłem też na przykład właśnie takich trochę Francesco, których kupowałem za około dwadzieścia dziewięć trzydzieści tysięcy, też ładnie zeszły. Bobów też kupowałem po około trzydzieści do trzydziestu jeden tysięcy, też właśnie kilku flipnąłem, bo w czwartki z reguły ludzie budują składy, otwierają nagrody z Division Rivals, no i to powoduje trochę ruchów na, na rynku, no i też właśnie można tym zarobić, szczególnie na kartach, które są spoza paczek. Oprócz tego dostaliśmy też wczoraj albo przedwczoraj, już nie pamiętam, party baga, czyli naszego pierwszego party baga, całkiem spoko, bo w nim no, z reguły <laughs> dostałeś szrot, ale czasem się zdarzało, że coś dobrego mogło ci wypaść, więc no na pewno warto było ją zrobić, bo tylko skład osiemdziesiąt trzy plus inform zawsze dajesz sobie szansę na jakiś dobry drop, ale czasem możesz przyfarcić. Pamiętajcie też, że jeśli macie subskrypcję na Twitchu albo chcecie mnie zasubskrybować na Twitch T V kainra poprzez Amazon Prime bądź zwykłą subskrypcję, to będziecie mieli też dostęp do kanału handlowego, jeśli połączycie swoje kanały Discorda z, z Twitchem, no to wtedy właśnie na Discordzie będziecie mieli dostęp do kanału handlowego i wtedy możecie razem z nami wspólnie handlować. Tam daję cynki na bieżąco i tam też inni sobie pięknie ze sobą pomagają i właśnie no razem staramy się wciąż zarabiać w tej giereczce. Tak samo Bonmati na przykład bardzo poszła w górę i ogólnie większość karty z technikalem poszły w górę. Wiecie, jesteśmy zależni od tego, jak E A pokieruje patchami. Te patche są bardzo często, możecie mi dać znać, co o tym myślicie, że co chwilę gierka jest zmieniana. Z jednej strony dobrze, bo to oznacza, że no zależy im w tym roku na, na gierce i ciągle coś zmieniają, żeby zadowolić wszystkich, ale ciężkie to będzie, bo jedni wolą wolniejszą grę, drudzy wolą szybszą. Możecie mi dać znać, jak wam się teraz gra po tym ostatnim patchu i wydaje mi się, że rynek ogólnie powinien być całkiem stabilny, przynajmniej do niedzieli albo późnej soboty. No może późnej soboty to nie, ale do soboty gdzieś po południu powinno być w miarę stabilnie, no bo dużo ludzi teraz będzie grać, będzie sprawdzać ten patch, promocja Scream jest całkiem niezła, dużo dobrych S B C-ków, więc im więcej ludzi gra, tym z reguły rynek jest wyżej. Tak samo właśnie karty spoza pak cały czas sobie powoli rosną, one są zawsze najbezpieczniejsze, więc wydaje mi się, że powinniśmy być jeszcze przez kilka dni w miarę spokojnym momencie rynku, ale wiecie, jeśli jutro na przykład Rashford okaże się świetnie wyceniony, albo będzie jakiś duży zasób wymiennych paczek w S B C-ku, albo dowalą bardzo dużo ich do sklepu, to jest szansa, jak zawsze, w piątki o dziewiętnastej zawsze istnieje ryzyko, że rynek się zawali. Wydaje mi się, że powinno być w miarę stabilnie, ale to już będziemy obserwować na moim Twitchu, właśnie na Twitch T V kainra o dziewiętnastej na pewno się odpalę i będziemy obserwować, co się na rynku dzieje, czy właśnie jakieś potencjalne ruchy handlowe będziemy w stanie wykonać, no bo w tej chwili mamy dość wysoki rynek, właśnie jeśli macie linki pod Rashforda, takich jak Balde, ja bym powoli sprzedawał, bo myślę, że po wyjściu S B C K, jaki ten Rashford by nie był, to te linki prawdopodobnie spadną, bo już są bardzo nabite, no chyba że Rashford będzie fenomenalny, zwiększą mu słabszą nogę i w ogóle będzie śmigał niesamowicie i będzie nieźle wyceniony, no to wtedy te linki mogą odbić jeszcze wyżej, ale wydaje mi się, że lepiej wziąć pewny profit. Pamiętajcie też, że dostaliśmy nowy sezon, akurat teraz mi się chyba nie... O, jest. Nowy sezon, znaczy to już mówiłem, że dostaliśmy nowy sezon, ale mamy też nowe silverowe ikonki, więc całkiem spoko są one do zrobienia, tym razem nie są aż tak trudne, jak były poprzednio, chyba nawet możesz jakoś tak ułożyć skład, że większość możesz zrobić w jednym składzie w trzydzieści pięć meczów, co jest bardzo spoko moim zdaniem i na pewno możemy też się powoli przygotowywać na nowy turniej właśnie silverowy, bo pewnie silvery znowu, jak zapewne zauważyliście, trochę zaczynają iść w górę. Nie mogę znaleźć tutaj tych zadań o sezonowych, o, o są tutaj właśnie, więc całkiem spoko moim zdaniem, całkiem fajnie to wygląda. Możecie też właśnie, no, no chyba możecie dosłownie zrobić wszystkich naraz, tak mi się wydaje, jeśli dobrze ułożycie skład. Nie mogę w tej chwili znaleźć, gdzie ja to wrzucałem, gdzie właśnie pokazywałem wszystkie, jak zrobić te wszystkie naraz silverowe ikony, ale uważam, że to jest całkiem spoko, no i właśnie silverki też mogą być nie najgorszą inwestycją. Ale zanim to się wydarzy, to musimy poobserwować, co się wydarzy z rynkiem przez weekend. Pamiętajcie, nie trzymajcie prawie żadnych kart do późnej niedzieli wieczór, poniedziałku, bo z każdym kolejnym tygodniem też jesteśmy coraz bliżej Czarnego Piątku, który na pewno zawali rynek. Złote karty też na pewno będą dużo niżej w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni te karty wszystkie na pewno bardzo spadną. Już widzimy, że złote karty cały czas spadają i co film wam o tym mówię, żebyście uważali w szczególności na złote karty. I teraz jest całkiem stabilny moment, żeby sprzedać rzeczy, a żeby kupić, no ja bym poczekał na spadki właśnie do niedzieli, teraz raczej bym nic nie inwestował, chyba że jeszcze wypatrzycie właśnie w dobrych cenach karty Scream, bo one powinny jeszcze rosnąć, mimo że się może trochę spóźniliście, tak na przykład Crouch na P C osiemdziesiąt tysięcy, jakbyście go dopadli, to jest wciąż moim zdaniem bardzo spoko cena, więc jest, jest jeszcze potencjał inwestycyjny w to. I pamiętajcie też, że jak wyjdzie Mbappe, to na pewno będzie wymagał wysokich informów. Jest w tej drużynie właśnie ta Horder, która, która jest ratingiem osiemdziesiąt siedem, ona jest całkiem nisko cały czas, to jest całkiem, myślę, że spoko potencjalna inwestycja właśnie pod kolejne S B C-ki, które mogą wymagać informów. A nie, sorry, mi chodziło o Makabę, chociaż ona też jest całkiem spoko, tylko trochę musiałaby spaść niżej, jednak dwadzieścia pięć tysięcy to już już sporo. O nią mi chodziło, osiemdziesiąt osiem overalla, pięćdziesiąt tysięcy, to cały czas nie jest jakaś super nabita cena, więc no tutaj jeśli ona by trochę spadła na wysypie właśnie paczek o dziewiętnastej dziś, to myślę, że jest nie najgorszą rzeczą do zainwestowania, nie najgorszym piłkarzem raczej, do właśnie tego, żeby przetrzymać trochę, bo jak wyjdzie Mbappe i inne S B C-ki, to te informy mogą pójść w górę jeszcze bardziej. Ale moi drodzy, to by chyba było na tyle. Wydaje mi się, że wszystko wam doradziłem, co mogłem. W tej chwili, tak jak mówię, rynek jest całkiem wysoko, więc jest mniej możliwości na inwestycje moim zdaniem w tej sekundzie, ale cały czas. Karty Scream, informy, nawet fodder jakbyście do, dopatrzyli jakiś właśnie karty spoza paczek na licytacjach. Po dziewiętnastej z reguły ludzie zaczynają grać ligę weekendową, szczególnie o dwudziestej, więc nie aż tyle ludzi siedzi na rynku, więc można fajnie robić licytacje. Wydaje mi się, że jeszcze spokojnie będziecie mogli dziś zarobić. No i oczywiście powiem Wam też, co robić, mam nadzieję, i ogólnie co się będzie działo z rynkiem na moim Twitchu właśnie o dziewiętnastej na pewno dzisiaj wystartuje. To by było już serio na tyle. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do następnego.